Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o tym, jakich błędów unikać, zlecając utworzenie strony internetowej. Przygotowałem dla Was poradnik pełen wskazówek, które pomogą Wam z sukcesem przejść przez proces tworzenia strony. Gotowi? Zaczynamy! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jak unikać błędów, które mogą zepsuć całkiem przyjemne doświadczenie, jakim jest tworzenie strony internetowej. Nauczymy się, jak podejmować właściwe decyzje i cieszyć się efektem końcowym. Pierwszym błędem, którego należy unikać, jest niezdefiniowanie celu strony internetowej. Czy chcemy sprzedawać produkty, pozyskiwać klientów, czy może promować swoją markę osobistą. Bez jasno określonego celu trudno będzie podejmować właściwe decyzje dotyczące designu, funkcjonalności i optymalizacji. Dlatego warto zacząć od zastanowienia się, co chcemy osiągnąć dzięki stronie internetowej. Kolejnym błędem jest wybór niewłaściwego wykonawcy. Ważne jest, aby sprawdzić portfolio, doświadczenie i opinię na temat firmy lub osoby, której chcemy zlecić stworzenie strony internetowej. Pamiętajcie, że cena nie zawsze jest najważniejszym kryterium. Lepiej zainwestować w profesjonalistę, który zrozumie nasze potrzeby i zrealizuje projekt zgodnie z naszymi oczekiwaniami. Nie można również zapomnieć o optymalizacji S E O, czyli procesie, który pozwala naszej stronie być widoczną w wynikach wyszukiwania. Pomijanie tego elementu może sprawić, że nasza strona pozostanie nieodkryta przez potencjalnych klientów. Warto więc zwrócić uwagę na to, czy wykonawca oferuje usługi optymalizacyjne S E O, czy też będziemy musieli zlecać je innemu specjaliście. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym Was prosić, abyście kliknęli przycisk subskrybuj, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Będę wdzięczny za wsparcie i obiecuję dostarczać jeszcze więcej wartościowych porad na temat stworzenia stron internetowych i nie tylko. Kolejnym błędem, którego należy unikać, jest niezabezpieczenie strony internetowej. Ważne jest, aby zwrócić uwagę na aspekty takie jak certyfikat S S L, regularne aktualizacje oprogramowania oraz tworzenie kopii zapasowych. Bez odpowiednich zabezpieczeń nasza strona może stać się łatwym celem dla hakerów, co z pewnością nie wpłynie korzystnie na jej wizerunek i zaufanie użytkowników. Ostatnim, ale nie najmniej ważnym błędem jest ignorowanie potrzeb użytkowników. Przy tworzeniu strony internetowej warto pamiętać, że to oni są głównymi odbiorcami. Dlatego warto zadbać o łatwość nawigacji, responsywność na różnych urządzeniach, szybkość ładowania strony oraz intuicyjny układ treści. Pamiętajmy, że zadowolenie użytkowników ma kluczowe znaczenie dla sukcesu naszej strony. Mam nadzieję, że dzięki tym wskazówkom będziecie mogli podejmować przemyślane decyzje i cieszyć się stroną, która spełni Wasze oczekiwania i przyciągnie klientów. Dziękuję za obejrzenie, a jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, kliknijcie przycisk subskrybuj, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Do zobaczenia w następnym filmie.